Zwiększenie powierzchni chłonnej korzenia i praca nad zmianą genotypu jęczmienia. To wyjątkowe pole upraw jest miejscem realizacji ambitnych planów. Marek Marzec, doktorant z Uniwersytetu Śląskiego, zamierza wyhodować odmianę jęczmienia odporniejszą na suszę.
Mamy takie nadzieję, że nasze badania prowadzone i w ramach rozprawy doktorskiej, i dodatkowych projektów przyczynią się do otrzymania nowych, lepszych odmian, które będą bardziej płodne, czyli jest szansa, że wtedy ziarno jęczmienia dostępne w sprzedaży będzie tańsze, co może się przełoży na niższe ceny na przykład piwa.
Aby wysiłek młodych naukowców nie poszedł na marne, potrzeba czegoś więcej niż tylko ambitnych wyzwań i mozolnej pracy. Potrzeba pieniędzy. Nie tylko tych przeznaczonych na same badania.
Młodzi naukowcy mogą starać się o dodatkowe pieniądze, nie tylko na prowadzenie badań, ale też pieniądze na życie, dzięki czemu nie musimy się troszczyć o to, jak zapłacić rachunki, tylko możemy się poświęcić pracy naukowej.
Pomóc doktorantom w realizacji naukowych zamierzeń mają środki finansowe z programu DoktoRIS, realizowanego w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. O stypendia w wysokości do czterech i pół tysiąca złotych miesięcznie ubiegać się mogą doktoranci zamieszkujący i kształcący się w województwie śląskim, którzy prowadzą badania w kluczowych obszarach technologicznych istotnych z punktu widzenia rozwoju regionu, takich jak technologie medyczne, technologie związane z ochroną środowiska, górnictwem, energetyką, infrastrukturą transportową czy nanotechnologią. Zdaniem profesora Andrzeja Kowalczyka zakres merytoryczny tych obszarów jest niezwykle szeroki.
Bardzo często to są obszary bardzo interdyscyplinarne, wymagające studiów interdyscyplinarnych, bo cóż to są dzisiaj e, technologie środowiskowe, prawda? To jest bardzo często chemia albo fizyka, to jest biologia, prawda? E, to są nauki o medyc- medyczne, e, to są też technologie razem w obszarze technologii środowiskowych się mieści. Także tutaj to nie jest wąsko rozumiana specjalizacja.
Stypendia naukowe dla ponad dwustu młodych naukowców to nie tylko zastrzyk pieniędzy umożliwiający im skoncentrowanie się na pracy badawczej, ale w przyszłości także wymierna korzyść dla gospodarki całego województwa i szansa na zwiększenie jej konkurencyjności.
Chcieliśmy postawić na to, aby no, wspomóc tą wysoko wykwalifikowaną kadrę województwa śląskiego, aby ona, wchodząc w bliższy kontakt z gospodarką województwa śląskiego, spowodowała przyspieszenie i rozwój innowacji w naszym regionie.
Nabór wniosków odbywa się poprzez stronę internetową projektu, a łączna suma przeznaczona na stypendia zamknie się w kwocie około trzynastu i pół miliona złotych. Pozostaje mieć nadzieję, że podobnie jak w przypadku badań nad biologią jęczmienia i w tym wypadku przyniesie obfite plony.